Witam bardzo serdecznie w przedświątecznym odcinku Kreatywnego GOK-u online. Przygotowałam dla Was dzisiaj wielkanocną propozycję, koszyczek z jajeczkami. I do wykonania naszej pracy będą potrzebne kartki w kolorze brązowym, żółtym oraz zielonym, mazak, flamaster, nożyczki, klej, gumka, ołówek, kolorowe mazaki. Mam tu już wycięte jajeczka i karteczki mniej więcej kwadratowe, żeby wykonać kwiatki oraz dziurkacz, gdzie wykorzystamy odpady, kółeczka takie, tak? I tak, zaczynamy od tego, że należy wykonać koszyk. Pokażę szybciutko mój sposób na wykonanie koszyka. Rysujemy tutaj delikatny szkic. Tak? Szkic ołówkowy. Następnie biorę flamaster gruby, czarny i wykonujemy w ten sposób, że tak. Następnie wykonamy uchwyt. Bardzo prosto. Ołówek za moment wytrzemy gumką. I mniej więcej wykonane. Jeszcze tutaj zrobimy krateczkę. Tak. Ok. Następnie nożyczkami wycinamy. Po wycięciu przykleimy na żółte tło. Odpady odkładamy na bok. Tutaj jeszcze zrobimy ładny otwór. Tak.
Ops, dobrze. Troszeczkę wytrę ołówek, który już jest niepotrzebny. Tak, biorę żółtą kartkę i przyklejam nasz koszyczek. Tak, tutaj troszeczkę. Tak. Koszyk jest już gotowy. Następnie możemy wykonać trawę. Mój sposób na wykonanie trawy to wycinanie oddzielnych paseczków trawy. Po skosie. Dłuższe i krótsze przydadzą się elementy. Teraz zobaczymy, ile nam wyszło. Wyrównamy co niektóre. Tak. Dobrze. Drugi. O, jeszcze trzeba poprawić. Dobrze. Kleimy od dołu, żeby uzyskać przestrzenną trawkę. Tak. Może być nierówna. Trawka jest taka, że swobodnie sobie rośnie. Tak. Można sobie przycinać dowolnie. Tak.
Większa, mniejsza. Zaznaczymy tutaj. Tak. Co tu nam jeszcze zostało? Może taki <clears throat> element. Teraz zobaczymy, wyrównamy od dołu. Dobrze. Może tutaj jeszcze by się coś przydało. Zaraz zobaczymy. Ok, dobrze. Przechodzimy do kolejnego etapu. Odkładamy niepotrzebne ścinki i może wykonamy teraz jajeczka. Pierwsze jajko wykonamy w ten sposób, że dekorujemy mazakiem. Proponuję paseczki wykonać. Tak, kropeczki. Tak, różnokolorowe. Można dodać jeszcze inne kolory. Tak. O, uciekło. I może od góry jakieś delikatne szlaczki. Różnokolorowe. Tak, fioletowe. Dobrze. Przymierzymy. To pierwsze jajko, drugie będzie w paseczki. Nacinamy paseczki i przyklejamy. Zaraz zobaczymy. Tak. Kolejny pasek. I tak dalej. Przyklejamy tyle, ile będziemy uważali, że potrzebujemy. Gęściej lub rzadziej. No, troszkę mi zabrakło, więc dotnę.
Troszeczkę posunę. O. O. I prawie gotowe, tak? Troszeczkę wyrównam. Wyczyszczę. Tak. O, już może przykleję pierwsze. Tak, drugie. I będzie miejsce na trzecie. Dobrze. A trzecie proponuję wykorzystać nasze odpady z dziurkacza. Czyli wezmę mazaczek, zrobię takie paseczki. Dobra. I przykleimy kółeczka. O, już się prawie przykleiło. Tak. O. Co tu jeszcze? Jeszcze dodamy kolejną kropeczkę, może tutaj. I możemy przykleić. O, do naszego koszyka. Dodamy może jeszcze małe elementy trawki. Gdzieś tutaj. I tutaj. Przytniemy. O, kolejna trawka. O, i znowu. I zostały nam jeszcze kwiatki. Pokażę Wam szybciutko, jak wykonać prosty motyw kwiatka. Składamy na pół. Jeszcze raz na pół. Może wrócimy w ten sposób, tak. Następnie składamy po przekątnej naszą połowę. Tak.
Lewy róg tutaj do środeczka zginamy, składamy, przekładamy w ten sposób prawą krawędź, oj, tutaj, prawą krawędź tutaj i dochodzimy do takiego elementu. Wycinamy i tworzy nam się kwiatek. I takie kwiatki przyklejamy, tak? Ja mam już tu nacięte kwiatki, więc szybciutko nakleję. Tak. I tak powstała nasza wiosenna, wielkanocna praca świąteczna z koszyczkiem. Zapraszam wszystkich do wspólnej zabawy, do wrzucania zdjęć pod filmem, a Wam życzę zdrowych i wesołych świąt wielkanocnych w gronie bliższych, najbliższych osób i w domu. Pamiętajmy o tym, żeby zachować zdrowy rozsądek. I widzimy się już po świętach. Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.